Witam wszystkich, mówi Kern3l, a to jest tutorial tego oto triku, czyli Zero Gravity Chaplin. W skrócie wygląda to tak, że zamiast jak w zwykłym Charlie Chaplinie kręcić na górze, to tutaj robimy ten sam obrót, tyle że pod dłonią. Teraz szczegółowo, w jaki sposób zrobić ten trik i zrobić go tak, żeby chociaż jeden obrót wyszedł bez upadku. To może sprawiać spore problemy początkującym, jednakże po prostu to jest bardzo techniczny trik i wszystko jest do opanowania. Kwestia przyłożenia do tego odpowiedniej ilości czasu. Więc tak, po pierwsze, na wiele różnych sposobów można przejść do pozycji początkującej, takiej, w jakiej się zaczyna właściwa część tego triku. I nie będę wam mówił, w jaki sposób macie to robić, ponieważ po prostu jest tego dużo i można użyć własnej wyobraźni. A proponuję zaczynać od tej pozycji przy uczeniu się, ponieważ wychodzi to najlepiej. I pierwsza czynność, jaką będziecie robili i w zasadzie tylko to na samym początku, to próbować zrobić jeden pojedynczy obrót i znowu wrócić do takiej pozycji. O, na przykład tak. I tak próbujcie, aż będzie wam tak wychodziło, że będziecie mogli dalej kontynuować. To będzie ciężkie, ale ja powiem wam, jak sobie z tym poradzić i dam wam pewną wiedzę, jak zrobić, jak ruszać tym palcem, żeby <laughs> utrzymać po prostu balika jeszcze w dłoni, a nie na podłodze. Więc podstawa jest taka, że jak mamy go w tej pozycji, to musi być palec skierowany o tak. On utrzymuje wtedy ciężar. Tak samo jest, jak przejdzie naprzód. To palec jest trochę bardziej wyprostowany. O. A gdy jestem pomiędzy podczas obracania, to w tych momentach, kiedy jest na boku, ja lekko obracam dłonią. I wtedy mam taki mniej więcej ruch. Zresztą to jest do zaobserwowania. Niestety u mnie się cała dłoń rusza. To jest niezbędne. Zresztą często całe ramię się rusza. I to jest niezbędne po prostu do zrobienia tego triku, ponieważ inaczej za bardzo się nie da. I to jest jak najbardziej do zaakceptowania. Dobra, wróćmy do pozycji początkowej. Więc tak naprawdę jest bardzo mało rzeczy, które mogę wam powiedzieć, a za to bardzo dużo pracy przed wami. Ponieważ to w zasadzie, co powiedziałem już teraz, wyczerpuje wszystko. Czyli pierwsze, zaczynacie od tego, żeby właśnie robić jeden obrót i zwracać uwagę na ruch dłoni i palca.
I po prostu próbujecie po jakimś czasie robić już dalej. Kolejne obroty. A potem możecie próbować różnymi innymi palcami. To by było na tyle. Zapraszam na moją stronę z trikami i miłego machania. See ya!